Witam, dziś będzie krótki poradnik, jak wykasować inspekcję serwisową W dwieście dziesięć rocznika dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty ósmy. Przekręcamy na pozycję drugą, czyli zapłon. Wciskamy dwa razy szybko zero, pozycja pierwsza. Wciskamy jeszcze raz zero, pozycja druga. I serwis wykasowany. Mamy piętnaście tysięcy kilometrów nam zostało. A teraz to samo, tylko że w polifcie, czyli roczniki dziewięćdziesiąt dziewięć do ileś tam. Zaczynamy. Pierwsze co, tak naprawdę jak każdym, włączamy zapłon. Przechodzimy do naszych kilometrów i naszej inspekcji. Wciskamy przycisk R. Raz, dwa, trzy. Pojawiło się, puszczamy i raz, dwa, trzy. Inspekcja wykasowała, wykasowana. Zostało nam piętnaście tysięcy do przejechania. Dzięki, cześć i pa pa.